Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na krótki spacerek tutaj po budowie. Zobaczycie, co się zmieniło, bo nie było mnie tutaj 2 miesiące przecież. Jak przyjechałem, to też byłem zaskoczony, że tak się to posunęło. Chociaż już teraz po kilku dniach, jak tu jestem, to się zdaje, że znowu cały czas tak samo. Bo to tak działa, słuchajcie, jak nie widzicie jakiejś roboty dłuższy czas, to potem jak przyjedziecie, zobaczycie, to się zdaje, że posunęło się. A jak jesteście codziennie na takiej robocie, no to tak nie za bardzo, nie? Tutaj na marginesie też chciałem Wam powiedzieć, że dałem ciała, jak to się mówi. Byłem pewien, że nie wziąłem ładowarki do GoPro, bo byłem pewien, że ta ładowarka do GoPro jest specjalna, tak jak do iPhone'a na przykład, nie? Tylko taka i taka pasuje. A się okazało, że to jest jakieś zwykłe, ta ładowarka to zwykła wejście, nie pamiętam, USB typu C chyba, czy tam te mikro USB, to mniejsza z tym. Także widzicie, jaki ze mnie jest elektronik wielki. No i co? Tak mniej więcej tam z tyłu za mną widać, jak wygląda już ten budynek, który robimy. Tutaj za chwilę weźmiemy, przełożymy inaczej kamerę, to pokażę Wam, jak ten dach wygląda. Termin zakończenia prac jest do świąt, czyli do Bożego Narodzenia. Czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie, trudno powiedzieć. Mają przyjść jakieś jeszcze dwie firmy nowe, więc żeby to teraz trochę podgonić. Także co, nie ma co tutaj za wiele opowiadać. Pogoda super. Tak samo u nas, chyba tam ponoć bardzo ciepło jest. 28, tutaj też w takich granicach. Także co, lecimy i pokażę Wam, co tutaj się troszeczkę zmieniło. Jesteśmy teraz w środku. Tu w tych miejscach zabyły drzwi i to było nasze mieszkanie, w którym mieszkaliśmy wcześniej, jak robiliśmy tamtą część. Tu było wszystko zostawione, jak było stare. No teraz jest już wszystko rozwalone. Tu był na przykład mój pokój, tu była toaleta, tu była kuchnia. Jak widać, wszystko jest wyrzucone. Tutaj została nowa dziura zrobiona na jakieś drzwi. Przez przypadek wyszło, że jest słup betonowy. Statyk nie zgodził się na jego usunięcie. No i musiał tak zostać. Tu był nasz salon. Te drzwi też zostały nowe zrobione. Będą tutaj jakieś wyjście na taras, jak gdyby. No i co? I tyle tutaj na naszym mieszkaniu, czyli rozwałka była. Przez 2 miesiące wywalone zostało wszystko stąd. I lecimy dalej. To tak tylko na początek, jak wygląda to przed robotą jak gdyby zasadniczą, czyli taką wykończeniówką, nie? Tu będzie potem wyjście Ja nie pamiętam, czy to będzie jeden apartament, czy dwa. Tu będzie wyjście na taras. Taki trochę ciemny, ale dlatego zostały takie właśnie zrobione, będą szyby wstawione zamiast tej folii, bo w tej chwili jest folia, żeby troszkę tego światła tutaj było. Tu oczywiście przyjdzie drewno, deska, taki taras. Tu możecie zauważyć jedną rzecz, jak Niemcy już kiedyś robili, jak był betonowy jakikolwiek, czy podciąg taki poziomy, czy słup, zawsze było docieplane to styropianem, żeby na przykład tu, gdzie jest cegła, z tej strony jest cegła, widać? Nie, to tu nie było. To jest tak samo jak u nas teraz często się robi, a tu gdzie jest beton, że jako że on bardziej przemarza, to jest dodatkowo dany styropian. Już kiedyś to było tak tutaj robione. Lecimy dalej. Jesteśmy teraz na klatce schodowej. Ściany zostały jeszcze raz wyrównane, częściowo zagruntowane tym takim czarnym. To nie jest farba, to jest grunt. Tu widać okna zostały wymienione i tu zabudowane już. Tu był taki, nie mam zdjęcia, ale totalna była rozwałka. Co tam? Pójdziemy może wyżej, na górne poziomy. To jest ta część, która na zewnątrz jest już skończona. Tu przyjdą nowe schody. Te już są one, tylko są, bo są. Tak wyglądają teraz już pokoje, które są przygotowane w zasadzie prawie do malowania. Tu trzeba jeszcze poprawić coś tam, widać, okno obrobić. Tu ciekawie wyszło, że jest tak jak jest i będzie takie okno wstawione, taki dziwny kształt, nie? Tu trzeba zaraz dorobić ścianę. No i ogólnie ta część właśnie, która na zewnątrz jest skończona, wygląda w tej chwili już tak. Są też pokładzione płytki, gdzie widać w łazienkach. Tu będzie wanna stała w sypialni, taka wiecie, otwarta, bo to teraz tak modnie jest. No i tu jest tylko do malowania i podłogi, do położenia podłogi. Także to już jest niedużo roboty. Tu mamy ciemno, ale tu chyba nie pójdziemy, bo nie wiem, czy tam Heniu jakiejś muzyki nie słucha, bo Heniu gdzieś tutaj działa, ale z tamtej strony, więc tu leżą, deska leży na podłogę, która pójdzie. Także widać, że już tutaj wszystko się posunęło. Tu tylko podłogi zostało zrobić i pomalować. Tak to mniej więcej wygląda. Tu też będzie wanna stała, taka otwarta. Tu będzie łóżko, sypialnia z tyłu. Nie? To teraz tak niektórzy ludzie robią, tak lubią. No i tak samo tu będzie. I co? Tam na łącznik to nie pójdziemy. Może tylko wyjdziemy na chwileczkę na taras. Tarasy tu, jak wam mówiłem, na zewnątrz jest prawie pokończona. Tu trzeba jeszcze obróbkę zrobić, na przykład jeszcze dokręcić.
A tędy spodem idzie się na basen. Na basenie tutaj można też bokiem wyjść i sobie pójść górą. To są lampy tam pomontowane. Nie ma jeszcze na razie leżaków, takich rzeczy. To pewnie przyjdzie, ale już można sobie tam pójść i postać na przykład za barierką, nie? Jak przy takiej ładnej pogodzie. Albo iść na dół i sobie się pokąpać. Tak wygląda naprzeciwko tego całego, powiedzmy, kompleksu wypoczynkowego. I co? I idziemy. Tutaj to wiadomo, trochę jest pozasłaniane, trzeba to popoprawiać, bo jak nikogo tu nie było, to się trochę pozdzierało, żeby deski się nie brudziły. No i tak pomału, pomału do przodu. Także tutaj już jest ładnie. Tu wyłączymy się. Tam jest Heniu robi, ale gra muzyka, więc nie pójdziemy tam. I pójdziemy jeszcze na górę. Pokażę Wam ciekawy system do posadzki. Pójdziemy po tych starych schodach tutaj. Tu zostało dane, bo też była podłoga brzydka, taki lekki, jakby to nie jest beton, tutaj się to nazywa schichtung, ja nie wiem, jak się po polsku to nazywa, czyli takie kuleczki styropianowe jak gdyby i zrobione na mokro z cementem. I teraz to jest twarde już, nie? Ale zobaczcie, jak słychać. Puka i na to pójdzie płyta specjalna, taka jakby sucha. Tu będzie tak dziwnie zrobione, bo nie wiem dlaczego. Tu jeszcze dodatkowo na to jest styropian, a tu będzie taki uskok. Nie wiem, o co tu chodzi. Chyba że tu jakiś jeszcze inny plan jest. Zobaczymy. A to jest o ten materiał właśnie, którym jest, po polsku jest też napisane podsypka wyrównująca do wysokości warstwy nasypywanej od 10 mm. Czyli co najmniej centymetr musi być nasypane. Z tym, że tutaj zostało to zrobione na mokro, że to związało, bo to można robić też na tym na sucho. I później kładzie się takie płyty, nie OSB, tu wejdziemy, to zobaczymy, nie? No, są przykryte, ale to jest taka płyta, widać, albo cementowa, albo taka twarda płyta farmacel, coś takiego jak farmacel, powiedzmy. Chyba tutaj, nie wiem, czy to w Polsce tak samo się nazywa, nie? Tu mamy dziwne takie coś, żeby nie stuknąć w szybę. To jest takie za krzyżyk. Tak to wygląda. Tu też góra, wszystko jest już do malowania. Także powiedzmy, ta strona już wygląda naprawdę bardzo dobrze. Tu właśnie trzeba zrobić wylewkę do... Może troszkę inaczej kamera przyniosę. Do odpływu, bo tu będzie prysznic zamontowany. No i tu przyjdzie potem Heniu i będzie kładł płytki. Z tym, że jak tu wylewkę zrobi, no to znowu trzeba trochę poczekać, zanim ona wyschnie. A tu będzie sucha taka podłoga, nie? Z płyt tych właśnie. Nie pamiętam, jak one się nazywają, ale to mniejsza z tym. Tu nie wiem, co będzie, to będzie chyba jakiś taki barierkę zrobią albo coś i to będzie zamknięte tutaj. Jakieś tam drzwiczki takie, będzie taki zachowanek, jak to niektórzy mówią.
I tyle, no. Piętro niżej byliśmy, tu byliśmy. Także ta strona, która na zewnątrz jest właśnie skończona już, to wygląda i w środku nie tragicznie. Już teraz można powiedzieć, że to jest blisko, blisko końca, nie? A jeszcze Wam pokażę tylko, co ja już robiłem, jak przyjechałem, żebym nie siedział za długo. A tutaj też okna już się wymieniły i jest już zrobione. Tak będzie potem to wyglądało, jak potem będzie jeszcze pomalowane, nie? Ale tak to mniej więcej będzie wyglądało. W tej chwili sufit jeszcze wygląda tak, ale jest już zrobiona konstrukcja, więc pójdzie tylko płyta, tylko z tym, że tutaj musi być też ognioodporna. Takie są przepisy w Niemczech. W częściach wspólnych też muszą być właśnie, pomimo że u góry jest beton, tak jak tutaj widać, tu jeszcze nie ma konstrukcji, to musi być ognioodporna płyta dana, nie? A ja robiłem ostatnio takie coś, o, jak przyjechałem, taką zabudowę właśnie takiej małej łazienki, która będzie na korytarzu, jak będziecie, to będziecie mogli sobie przyjść tutaj i zrobić pewne rzeczy, nie? Tam mam łazienkę do zabudowy następną. Tutaj jak widać też zostały już wstawione okna, jak mnie nie było, poobrabiane ściany. Tu ja robiłem tą konstrukcję, co wtedy właśnie kawałek dostałem w łybkę i się skończyła moja przygoda w szpitalu na szwach. Tą łazienkę teraz będę musiał pozamykać, tam wszystko zasłonić. To tak to teraz wygląda na przykład, nie? A później będzie wyglądało dużo, dużo lepiej. Nie wiem, czy to się nagrywa, czy nie, już sam teraz. Mam nadzieję, że się nagrywa, żebym na darmo nie strzępił języka. I co jeszcze zrobiłem? Tam coś na dole, ale to nie chcę już mi się tam iść. Także ten korytarz już też wygląda w miarę, w miarę. No i... A, tą łazienkę też już zrobiłem. Bo tutaj hydraulicy pomontowali te wszystkie takie rzeczy, które tam są teraz za ściankami. A tu ja zrobiłem. I na przykład pamiętajcie, żeby robić, jeżeli robicie jakieś takie ściany z płyty gipsowo-kartonowej, zawsze na dwóch rigipsach, zawsze róbcie na dwóch, bo po prostu jest ściana stabilna i mniej słychać, co za nią się dzieje. Na pojedynczym to jest porażka. No i tutaj takie te słynne elki, jak to niektórzy mówią, nie? Żeby nie pękało, chociaż to jest na podwójnym regipsie naprawdę mało ważne. Najważniejsze jest, aby łączenie płyt nie wychodziło w tych samych miejscach, czyli jak tutaj jest łączenie, to żeby ta płyta, która jest pod spodem, na przykład się łączyła tutaj, tutaj, ale nie w tym samym miejscu, bo wtedy w takich miejscach lubi to pękać. I tyle na dzisiaj. Trzeba iść trochę popracować chyba. Także tak na szybciutko tylko z marszu, bo nie ma co tutaj też za wiele Wam chyba opowiadać o tym, co tutaj się dzieje. Tu jeszcze też trzeba podłogi pod dolewki porobić. W tym pomieszczeniu to chyba się nic nie stało. Aha, tam jest łazienka zaczęta, ale też będę musiał ją tam zabudować.
No ale tutaj też okna już są i poobrabiane glefy, czy tam glify, jak kto tam woli mówi, nie? I tyle. Dobra, także trzymajcie się, pozdrowionka.